Teraz pokażę Wam peptyzację dwóch różnych aminokwasów. Podpunkt A. Weźmiemy alanina plus glicyna. I przekonam Was, że w chemii niekoniecznie 2 plus 3 to jest to samo co 3 plus 2. Zobaczcie, rysujemy alaninę. CH3, CH, COOH. To rozpiszemy strukturalnie, bo tu będzie proces się odbywał łączenia, i plus glicyna, czyli CH2, COOH, a tą grupę aminową rozpiszemy strukturalnie, żeby widać było, co się gdzie odrywa. I teraz oczywiście tu się odrywa grupa OH, tu się odrywa wodór. No i co my otrzymujemy? I przerysujemy. Początek przerysowujemy bez zmian aż do tego momentu. CH3, CH, NH2. Teraz CO. No i teraz mamy tutaj grupę aminową. Tak? I kontynuujemy łańcuch. CH2, CO, coś tutaj program zbuntował się, COOH. Świetnie. Czyli połączyliśmy alaninę z glicyną, więc to się nazywa alanyloglicyna. W skrócie alagly. Jest to oczywiście peptyd, dipeptyd. Podkreślamy. I teraz, moi drodzy, spróbujemy zrobić wersję odwrotną. Podpunkt B. Spróbujemy przeprowadzić reakcję glicyny z alaniną. Na pierwszy rzut oka powinno wyjść to samo. Niestety nie. Albo stety. Narysujemy sobie. Rysujemy glicynę. I do tego przyczepiamy naszą alaninę, która ma ten ogonek. O, to my go wyrzucimy do góry.
O, to CH3 wyrzucimy do góry, żeby nam tutaj nie przeszkadzało. A tu mamy NH2 rozpisane strukturalnie. I teraz o, odrywamy cząsteczkę wody. O, widzicie, zapomniałem tam dopisać cząsteczki wody. Formaliści będą się czepiać, plus H2O oczywiście. I CH2, NH2, CO, NH2, czyli to, NH, przepraszam. Teraz CH2, ten ogon z CH3, o, ten ogon i COOH. I proszę zobaczyć, że to jest zupełnie, zupełnie inna cząsteczka. To nie jest okręcona cząsteczka. Proszę zobaczyć, że o, ten fragment jest zupełnie, zupełnie inny. Czyli w przypadku powstawania peptydów kolejność ma znaczenie i w związku z tym to się nazywa glicyloalanina. Ala, glyala. Czyli można by spróbować podsumować, czyli z połączenia dwóch aminokwasów, czyli glicyny i alaniny, możemy otrzymać cztery struktury. Czyli możemy tak mieć alaninę z alaniną, możemy mieć glicynę z glicyną, glicynę z alaniną i alaninę z glicyną. I alaninę z glicyną. Proszę zobaczyć, cztery struktury. A co będzie, jeśli tych struktur to nie będzie dipeptyd, tylko tripeptyd, tetrapeptyd, pentapeptyd? Ile zaczyna tworzyć się możliwości połączeń. Polecam wyobrażenie sobie. Jeszcze szybciutko dopiszę wodę, żeby formalności stało się zadość i przechodzimy do następnego punktu.